Siemanko mordeczki, witam was z Krówki i Połówki. Już tutaj ketchup przygotowany, w razie czego jeszcze e, tabasco, wiadomo, też do foteczki, wiadomo. E, za-, zamówiłem w końcu burgera Kuala Lumpur małego, czyli sto pięćdziesiąt, e, no już mocno wysmażony, bo po prostu nie chcę ryzykować. E, i wiecie co? W końcu, kurde. Oczywiście bez, bez sera, wiadomo co. <laughs> Jak to u mnie. E, no to co, mordeczki, czekamy. Oczywiście, e, to jest, e, razem z fryteczkami, także jest elegancko. Szczerze, może później jeszcze do meczyku sobie kupię, e, onion ringsy. Także, także mordeczki, czekamy. Bum. Okej, mordeczki, cały czas czekam. E, jednak e, przesiadłem się na drugą część stołu. O, jak słyszycie, akurat, e, zamówienia, e, przychodzą cały czas. Są też klienci, e, także może być troszeczkę, e, gwarno, ale mam tutaj akurat, e, no, tu akurat mam, mm, menu. Ja, jakbym zapomniał akurat dodać, e, fotkę, linka do menu, czy fotkę. Przypomnijcie mi o tym. W razie czego po prostu dodam to w poście, wiadomo. E, Kuala Lumpur ma, e, sos sriracha, więc jest ostry. Mm, bazowo ma cheddara, e, ser cheddar, oczywiście ja bez. Grillowany ananas, grillowane krewetki. E, jeszcze jeden, e, ser cheddar, ja oczywiście bez cheddara, wiadomo. Kotlet, sałata i masło orzechowe. Tak, mordeczki, jest bardzo grubo. E, mały, e, sto pięćdziesiąt gramów kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Średni, e, dwieście gramów trzydzieści złotych. E, duży czterysta gramów czterdzieści złotych. Ale wiecie, no, mordeczki, mordeczki to są kreweteczki, to jest z krewetkami burger. W końcu muszę go spróbować. E, na pewno będzie ostro, będzie na pewno pysznie, bo jest masło orzechowe sriracha. E, no to cóż, czekam, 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 czekam. Mordeczki, jestem już. Mm. Jak widzicie, znowu się przesiadłem.
Mój ulubiony kącik pod tymi oto burgerkami. Jest ketchup Heinz, jest tabasco, ale raczej nie będę używał. Fryteczki jak zawsze dobre. Mm. Zobaczcie, krewetki są. Mm. Będzie pyszne. I wolę nie rozpinać, no bo już nie raz mi się rozwalił. Mm. Wow. Kurde, ostre, bardzo, bardzo ostre, więc jak nie lubicie pikantnego, nie polecam, ale ja lubię. Mm. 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 Najlepsze. Najlepsze jest z tych, co dotąd tutaj jadłem. Masło orzechowe robi swoje. Zresztą mordeczki. Jest masełko orzechowe. Teraz będzie pierwszy gryz, gdzie będzie wszystko. I sałata, i wszystko, co ja oczywiście mam, czyli i kotlet, i sałata, i ananas, i sriracha, i masło orzechowe, i kreweta. Mm. Mm. Jest pyszne. Mm. Miejscami przecieka, ale mordeczki. Dobry burger musi kapać. Mm. Mm. O, ja się uświniłem.
Co, co, ale burger, burger może chwileczkę poczekać. O, i kreweta wyleciała. Mm. Duża. A. Może znowu, bo szczerze mówiąc to lepiej stopniowo jeść. Mm. Nie wiem, czy mówiłem o tym, ale sobie jeszcze zamówię e, onion ringsy do meczyku. Dzisiaj Legia gra z Górnikiem Łęczna na wyjeździe, więc mordeczki idę zamówić. No to mordeczki, e, parę słów o burgerze. Połączenie właśnie dobrze przyprawionego mięsa, mm, właśnie masła orzechowego, krewetek, sriracha i ananasa jest naprawdę bardzo dobre. No i oczywiście zielone. Mm. Petarda. Niestety mocno kapie, ale szczerze mnie to nie przeszkadza. Mm. Mm. Właśnie zjadłem dużą krewetkę. No dobra, może nie jakaś wielka, ale naprawdę potężna. Jest przepyszny smak. Oczywiście dla tych, co lubią krewetki, wiadomo. Mm. Mordeczki, jak dotąd najlepszy burger w całej krówce i połówce. Mm. Domyślacie się, jaka będzie ocena. Mm.
Mm. Najlepsze jest to, że niczego nie pożałowali. Oj, sklep. Trochę mnie otrząsnęło. Uff. <clears throat> Trochę mnie przytyka. Dobra. Pójdę po jakieś picie. Jak już będzie zimne, żeby było tylko szybko. Mordeczki. Oczywiście Pepsi. No bo akurat tutaj coli nie ma, więc wiadomo, Pepsi i Coca-Cola są bardzo podobne. Dobra, no, no dobra, nie bardzo podobne, ale są podobne, więc co? Oczywiście Pepsiczka. Mm. Dobra, pożar ugaszony.
Ostatnio tydzień temu
Serio. Sriracha mnie przytłoczyła.
Ale
Mm.
Skoro jadą, oni
Ale powiem wam, że po prostu mnie przytłoczyło jeszcze to. W ogóle też trochę mm, przytłoczyła mnie właśnie e, ostrość, bo dawno nie jadłem pikantnego. Mm. Ale mordeczki. Też akurat e, to masło orzechowe zakleja przełyk i mm, ciężej się je. Przynajmniej u mnie. Także polecam po prostu jakąś popitkę. Mm. O. No, od razu się lepiej je. Frytki trzeba dokończyć szybciej, bo wiadomo, stygną. Mm. A mięso wziąłem wysmażone. O, już mam onion ringsy. Elegancko. Odgrzeję sobie do meczyku. Mm. Zresztą Proszę bardzo. Są pyszniutkie, gorące. Ło. Ale na pewno wystygną, zanim wrócę do domu. Odgrzeję. Nie będzie to idealne, ale, ale będzie podmeczek. Idealnie. Może nie będą przepyszne, ale wiecie. O kurde. Nie, no naprawdę. Potężny zawodnik. Zresztą powiem wam jedno, ja już się przejadłem. Ja już jestem przejedzony. Szczerze, dajcie mi chwilę. Wracam za chwilkę. Także mordeczki, czas na podsumowanie. W smaku przepyszne, ale no właśnie, yy, trochę jednak sriracha yy, to wszystko przytłoczyła. Mnie po prostu przytłoczyła. Może nie smak, ale po prostu już pod koniec, jak było trochę za dużo tej sriraczy, to no jednak nie było już idealnie. Dlatego daję piątkę. E, ogólnie smakowo jest na sześć, ale, e, ale jak jest za dużo tej sriraczy, to po prostu to wszystko przytłacza. Mm, no może dlatego było tak ostro, że nie miałem sera. Może dlatego, ale wiecie, ja nie mogę sera i nie lubię. Także, no cóż, jest piąteczka na sześć oczywiście. Także mordeczki, trzymajcie się, wielki pozdro i żółw.